Witajcie moi drodzy. Dosyć dawno się nie widzieliśmy. Ostatnio sporo filmów wchodziło od mojej kumpeli Natalii, która robi fajne metaliczne farby, która robiła trochę live'ów dla grupy Inżynieria Akwarelowa. Ale stwierdziłam, że chwilowo koniec z pisaniem, seria antyplagiatowa wyszła, także teraz mogę wrócić do kręcenia filmów. Jak część z Was być może kojarzy, niedawno pokazywałam Wam wielkie tuby Holbeina, takie sześćdziesięciomililitrowe, więc stwierdziłam, że idę za ciosem i utrzymamy temat farb Holbein. Są to japońskie farby, bardzo dobrej jakości, jakość premium, w Polsce dosyć mało znane, zwykle właśnie w tych małych pięciomililitrowych opakowaniach, choć Artshock już przywozi piętnastki i sześćdziesiątki. No plus, tak jak mówię, Amazon ewentualnie, żeby sprowadzać. Farby dobra jakość, bardzo ładne kolory, nasycone. Przy czym zawsze były znane z tego, że no jak Holbein to raczej bardzo słaba pigmentacja, yy, nie pigmentacja, przepraszam Was, granulacja, albo owej granulacji nie ma. Tymczasem Holbein poszedł za ciosem i wypuścił serię dwudziestu czterech farb granulujących. To jest zestaw. W Polsce ich na sztuki nie da się dostać, zestaw już się pojawił. Przyznam, że nie kupowałam, natomiast ma je moja dobra koleżanka Monika i postanowiła przysłać mi takie doty. To nie wszystko są akurat Holbeiny, jeszcze są Daniel Smithy i inne. Jak będziecie chcieli, to Wam też pokażę. Ale jest Holbein granulujący. Wszystkie dwadzieścia cztery kolory. Więc uznałam, że skoro mam, to się nimi z Wami podzielę. Myślę, że bez jakichś zbędnych przedłużeń lecimy z kolorami, żeby ten film znowu nie był jakiś bardzo długi. Jak widzicie, one są wylane z tubek, więc troszkę przyznam, że zaschły na palecie. Ja je pięć minut temu spryskałam sprayem, żeby je aktywować. Dam trochę wody, no i zobaczymy, co, co będzie. A w następnych odcinkach też planuję pokazać Wam trochę Holbeinów, ale będą to moje Holbeiny. No i zobaczmy pierwszy. Jak to farby granulujące, pamiętajcie, że one lubią dużo wody. Tu trochę większe natężenie zróbmy. No i już widać, że zaczyna się pojawiać rozwarstwienie koloru. Bardzo szybciutko działa. Taki różowo-pomarańczowy kolorek. Burke Parrot Pink. Przyznam Wam, że nazwy są tak szalone, że chwilami jest problem je wymówić. Więc może sobie daruję. Będzie zdjęcie, zobaczycie sobie, jak one wyglądają. A ja lecę z następną.
Ta również bardzo ładnie już się rozwarstwia, bo one są nie wszystkie granulujące, niektóre są też rozwarstwiające się. Jaka jest różnica, możecie przeczytać na stronie. Opisywałam granulację i rozwarstwianie. Także zapraszam ewentualnie do artykułu, jeśli ktoś nie rozróżnia jednego i drugiego procesu. Warto wiedzieć, na czym to polega, granulacja i rozwarstwianie, bo to wcale nie jest ten sam proces. Ja pomknę tylko, że chodzi tam między innymi o ilość pigmentów w danej farbie. Lecimy dalej. Flamingo Orange. Coś mi dzisiaj zamaszyście idzie, wybaczycie. Tu jak widzicie ten Cherry Blossom. On tylko delikatnie granuluje, ale się nie rozwarstwia. Ten Flamingo Orange wygląda, że również. Ale dajmy im chwilę, bo niektóre te rozwarstwiające się pokazują pełnię dopiero jak przeschną. Nadal sporo wody. Wiadomo, gdyby były świeże stópki, robiłoby się to na pewno lepiej, byłyby bardziej natężone te kolory. No ale mamy co mamy. Przyznam, że one już trochę u mnie przeleżały. Jakoś mi się nie zdarzyło nimi zająć. Ale nie jest źle, jak widzicie. Jak ktoś by chciał wiedzieć, do czego takie farby, no to powiem Wam, że głównie to do, do szpanu i do różnych <laughs> bajerów. No nie ukrywajmy. O, chociaż ta zdecydowanie mogłaby być użyteczna nawet i przy architekturze. I przy pejzażu. Pampas Grass Yellow. O, tutaj też wychodzi już granulacja, już ją coraz ładniej widać. No, powiem Wam, że rzeczywiście ciekawe te farby. Nie planowałam ich kupować jak na razie, ale, ale obejrzeć zawsze warto. No to jakiś taki delikatniejszy kolor, nałóżmy go więcej. Jeśli Wam słabo granulują farby, to warto też trochę poobracać kartkę. Ewentualnie wziąć papier o większej fakturze, jakiś taki bardziej gruboziarnisty grain fin, ewentualnie rauch.
Granulacja od papieru też zależy. Na przykład na Italii Renesansu ona jest słabsza, na Saundersie bywa mocniejsza. Tu mamy bodajże chyba nasz standardowy Beirut, jeśli się nie mylę. Ten, na którym robię większość testów. No ale trzeba przyznać, że jakaś granulacja pojawia się na każdym, chociaż te dwa mają ją najsłabszą. Zobaczymy jak dalej. Dobra, które kolory wzięłam, żebym się nie pomyliła. dwadzieścia dwa to będzie ten, ok. Mimoza Yellow. O, taki bardzo delikatny. Patrzę, czy się da uzyskać większą intensywność, ale wydaje mi się, że on po prostu taki, taki jest i nie ma z nim co walczyć. Ale ładnie się rozwarstwia. Bo ten dla odmiany się rozwarstwia. Forest Green dwadzieścia trzy. Dajemy im chwilę czasu, one dosyć nieźle tu zasychają. Ta mi się trochę z Quinacridone Gold kojarzy. Kolejny odcień. Zielony. Dajcie znać, czy wy w ogóle jakichś Holbeinów używaliście też, czy się spotkaliście z tą marką gdziekolwiek. Jest ona mimo wszystko, tak jak mówię, no mniej popularna niż, niż inne. Chociaż ta jej popularność, mam wrażenie, że zaczyna coraz bardziej rosnąć.
No podejrzewam, że w dużej mierze wynika właśnie z tej słabszej dostępności na polskim rynku. Wiele osób nie chce kupować takich małych tub, a że alternatywy do niedawna nie było, to i zainteresowanie było mniejsze. Ale teraz jak się pojawiają większe, to uwierzcie, warto zwrócić uwagę na tę firmę. Tak, tutaj też mamy rozwarstwiające się kolory. Ja się postaram na koniec zrobić zdjęcie i wmontować po prostu film, żebyście widzieli lepiej, jak to wygląda. Hmm, która to była? Tutaj następna jest jakaś ciemna. Clematis Violet. No zobaczymy, damy mu szansę. I kolejna, która wygląda bardzo ciemno w opakowaniu. Wygląda, że też jakiś też fiolet. O, ta jest zdecydowanie ciemniejsza, jak widzicie. Tu mamy granulację, a tu mamy rozwarstwianie. Zobaczymy, jak będzie z tą. Wydaje mi się, że ta chyba miała być podobna do śliwki od Szmala, ale nie położę teraz głowy. Dajmy jej moment. Co sądzicie o takich kolorach? Używacie w ogóle jakichś takich bajerów? Czy raczej idziecie w klasykę? Przyznam, że ja raczej używam w większości klasycznych, z takich bajeranckich to głównie od Romana Szmala rozwarstwiające się zielenie, które lubię, bo czasem mocno usprawniają robotę z zieleninką.
A, no i oczywiście Urban Grey, również od Szmala. Bardzo fajny do architektury, taki nieco, jakby to określić, nieco ziemisty, rozwarstwiający się na odcienie takiej szarości i niebieskiego. Gdzieś go pokazywałam w którymś nagraniu, więc możecie sobie archiwalnie znaleźć. Ok. A nie, to jednak to będzie takie śliwko podobne od Szmala, nie ta. Chociaż tu też widzę takie akordy różu. Nie robiłam, przyznam, analizy, jeśli chodzi o pigmenty. Który teraz będzie, żeby nie skłamać, cztery, dobra, czyli ten. O, ten też byłby ciekawy do architektury, zdecydowanie. Jakby był w pojedynczych, to może bym go sobie nawet kupiła. I jeszcze trzy zostały. Te rozwarstwiające się farby teraz są mocno popularne, bo to i szminkę Horadam ma, Białe Noce wypuściły bodajże dwie lub trzy serie rozwarstwiających się. Oczywiście Szmal. O, wybaczcie, katarek. O, jakie, jakie cudo, ale jakie intensywne. Zdejmę go troszeczkę może. Niech się tu nieco rozpłynie. Oj, zdecydowanie te mi się podobają. Na te bym postawiła. I jeszcze jedna ostatnia. Ta jest mniej intensywna, mimo że również ciemna. I teraz musimy im pozwolić przez chwilkę wyschnąć. O, jak widzicie, tutaj jeden wypuścił macki na drugi. Całkiem ciekawy efekt. Tu zresztą też. Ok, ja je podsuszę i do Was wrócę za chwilkę.
Ok, wysuszyłam już nasze farby i pozwolę sobie Wam je pokazać w ten sposób. Będziecie lepiej widzieli, jak wyglądają. Pierwszy rząd, drugi. Myślę, że chyba widać w kamerze, która granuluje, która nie. Słabo widać tą Jade Vine Blue. Ona ma takie delikatne prześwity różowawo-fioletowawe. Nightfall Indigo dla odmiany jest chyba tylko granulujące. Tutaj fiolet z jakimiś odcieniami, ja wiem, sieny. Fiolet z odcieniami różu. I kolejne. Tutaj też rozwarstwiające się. No tutaj jest rzeczywiście ta podobna do tak zwanej śliwki, czyli Violet Aquarius. Zielenie. Podobną do tej widziałam z Białych Nocy. Ta jest nieco podobna do Urban Grey, chociaż wydaje mi się, że tamten ma w sobie więcej mimo wszystko takiej ziemistości. Ale przyjemny kolor. Co do użyteczności, ja wiem, co by Wam powiedzieć. No wydaje mi się, że z tych wszystkich to najprędzej gdzieś bym użyła właśnie tego Pampas do, do architektury, do pejzażu. Może tej. Z tych to tak niekoniecznie. I myślę, że te cztery ostatnie ewentualnie gdzieś jeszcze by się wykorzystało. Natomiast żebym tak miała bardzo parcie, że którąś muszę koniecznie mieć, to powiem Wam, że nie. Są, bo są, są niezłe, natomiast tak z głowy, gdybym Wam miała teraz rzucić pomysłem, o, zdecydowanie chcę ją wykorzystać do tego czy tamtego, to, to przyznam, żebym nie potrafiła po prostu. Także pokazuję jako bajer, żebyście wiedzieli, jak taki zestaw wygląda, bo on coś około sześćset złotych kosztuje na polskiej sieci, więc nie jest tani. dwadzieścia cztery farby po pięć mililitrów. Zatem lepiej, żebyście mieli przegląd, niż go w tym momencie nie mieli. No bo wiadomo, to co firma pokazuje na swoich wzornikach, czasami dosyć mocno potrafi się różnić. Jakbym miała porównać z tymi białymi nocami granulującymi, które testowałam, czy te Holbeiny są lepsze? Jak na zrobienie wzornika to nie. Nie widzę jakiejś dużej różnicy, żeby one były jakoś wiele, wiele fajniejsze od tamtych, a tamte, mimo że rosyjskie, są dużo łatwiej dostępne. A wiem, że roza ukraińska też jakieś takie rozwarstwiające się ma, więc zawsze możecie uderzać. Także Roman Szmal wypuścił kilka nowych odcieni, nawet muszę zapolować na dwa, jeden zieleń, jeden podobny do Urban Grey, chyba Lawa się nazywa. Też taki przyjemny kolor właśnie idący gdzieś w tym kierunku.
Także skrótowo tyle, a w następnych odcinkach pokażę Wam Holbeiny klasyczne. Takie zupełnie, zupełnie klasyczne kolory, dużo bardziej użyteczne. Także czekajcie na następny odcinek i do zobaczenia.